Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. W dzisiejszym filmie przychodzę do Was z kolejną propozycją na rewelacyjne ciasto, bardzo łatwe do zrobienia. Jest to ciasto malinowy puch. Ciasto składa się z delikatnego, cienkiego biszkoptu, warstwy musu malinowego, takiego połączonego z galaretką malinową. Na galaretce mamy herbatniki i na górze puszystą piankę czekoladową. Ciasto przepięknie wygląda, jest bardzo delikatne i takie bardzo reprezentacyjne. Idealnie nada się na każdą okazję. Jest przepyszne, takie orzeźwiające, nienadmiernie słodkie. Do jego przygotowania możecie użyć malin mrożonych. Ja takich właśnie użyłam, bo jeszcze znalazłam zapasy z lata. Chciałam to wykorzystać, bo niedługo zacznie się nowy sezon, więc chciałam wykorzystać do jakiegoś pysznego ciasta i przygotowałam właśnie takie. Naprawdę bardzo gorąco Wam je polecam, jest rewelacyjne. Zapraszam Was po przepis. Tu macie listę składników potrzebnych do przygotowania naszego ciasta. Proporcje są na dużą blaszkę dwadzieścia pięć na trzydzieści pięć centymetrów. Na początek zrobimy biszkopt. Klasyczny, zwykły biszkopt. Białka oddzielamy od żółtek, ubijamy je na sztywną pianę. Jak już będą ubite, wciąż miksujemy i stopniowo dodajemy cukier. Chwilę to miksujemy, żeby cukier chociaż częściowo się rozpuścił. Zmniejszamy obroty i dodajemy żółtka. Wszystko chwilę miksujemy, żeby nam się to ładnie połączyło. Następnie przesiewamy suche składniki, czyli mąkę pszenną oraz proszek do pieczenia i wszystko bardzo delikatnie mieszamy albo łyżką, albo trzepaczką, albo mikserem na najniższych obrotach. Robimy to delikatnie i powolutku. Ja tutaj dałam przyspieszone tempo, żeby film był krótszy. Tak przygotowane ciasto przekładamy sobie do blaszki wyłożonej papierem do pieczenia. Moja ma dwadzieścia pięć na trzydzieści pięć centymetrów. I wstawiamy to do nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni piekarnika. Grzanie góra-dół bez termoobiegu. Pieczemy jakieś dwadzieścia minut. Upieczony biszkopt sobie studzimy. Teraz zrobimy mus malinowy. Maliny blendujemy na mus. Ja, jak wcześniej już wspominałam, użyłam malin mrożonych. Następnie galaretki rozpuszczamy sobie w gorącej wodzie, dokładnie to mieszamy i studzimy. Jak galaretki już będą zimne, oczywiście galaretki malinowe.
Jak będą już zimne, dodajemy je do malin i wszystko razem mieszamy. I ten mus malinowy sobie wstawiamy w misce do lodówki, żeby on nam zaczął tężeć, gęstnieć. Musimy sobie co chwilę sprawdzać, żeby nie zgęstniał nam w lodówce za bardzo. I taki, i ta masa taka gęstniejąca, tężejąca, kiedy już taka będzie, wykładamy ją na biszkopt. Nie może być zbyt taka luźna, lejąca, bo wtedy może nam wsiąknąć w biszkopt. Tylko musi być właśnie już taka galaretkowata. I tą masę sobie wyrównujemy i na niej układamy sobie herbatniki. Ja użyłam takich zwykłych maślanych herbatników. I następnie na czas przygotowania naszego, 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 naszej pianki czekoladowej wstawiamy nasze ciasto do lodówki, tak żeby całkowicie nam się już ta masa malinowa stężała. Przygotowanie pianki czekoladowej rozpoczynamy od rozmieszania sobie żelatyny z gorącą wodą. Pamiętajcie, że woda nie może być wrząca, tylko taka gorąca, dobrze ciepła, mocno ciepła. Rozpuszczamy sobie żelatynę w tej gorącej wodzie. Następnie śmietankę ubijamy na sztywno. Dodajemy serek homogenizowany waniliowy oraz takie dwie kopiaste łyżki kremu czekoladowego, takiego w typie Nutelli, może to oczywiście być Nutella, dlatego że dodajemy serki, jak również Nutellę, która jest bardzo słodka. Ja już nie słodzę tej masy, dlatego że nie, nie chcemy tutaj, żeby masa, ta, ta pianka była zbyt słodka. Według mnie słodycz, która pochodzi z kremu czekoladowego i serków, jest wystarczająca. Oczywiście spróbujcie sobie, jeżeli jest dla Was mało słodka, to możecie dodać troszkę cukru pudru. Na koniec do wymieszanej, do zmiksowanej masy dodajemy przestudzoną żelatynę. Chwilę miksujemy na najwyższych obrotach, ale tylko chwilkę, żeby rozprowadziła nam się dobrze w masie żelatyna i od razu wykładamy naszą masę czekoladową na ciasto, na herbatniki. Wstawiamy sobie to do lodówki, żeby nam to zaczęło lekko tężeć. Jak już będzie takie stabilne, to posypujemy startą czekoladą. Ja użyłam czekolady mlecznej.
No i nasze ciasto jest gotowe. Oczywiście po przygotowaniu powinno ono postać w lodówce minimum kilka godzin, tak żeby herbatniki nam ładnie zmiękły, żeby wszystko się pięknie stężało, smaki przegryzły. Jak widzicie tutaj na załączonym filmie, ciasto przepięknie się kroi, jest takie bardzo stabilne, bardzo elegancko wygląda, robi wrażenie, jak się pojawi na stole. Jest naprawdę przepyszne, takie bardzo orzeźwiające, delikatne. Można je przygotować z innymi owocami, świetnie sprawdzą się tutaj też na przykład truskawki. Też mogą być mrożone, jeżeli nie ma na nie sezonu. Ciasto jest dosyć wysokie, pianka czekoladowa jest bardzo delikatna, puszysta. Takie ciasto na pewno nada się na każdą okazję. Bardzo gorąco polecam Wam je przygotować, bo jak, już, bo jak widzicie, nie jest ono trudne do przygotowania. Pięknie wygląda, jest przepyszne, także czegoż, czegoż chcieć więcej. Życzę Wam udanych wypieków i życzę smacznego.